Halo, halo, dzień dobry moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony, oczywiście Nitashi Ponczusiasi. Dzisiaj jestem mega szczęśliwy, ponieważ słuchajcie, wczoraj wbiliśmy 300 tysięcy subów i najprawdopodobniej już wam za to dziękowałem we wczorajszym odcinku, ale dzisiaj podziękuję wam jeszcze raz, ponieważ tak bardzo się jaram, ponieważ słuchajcie, był to mój cel, żeby w tym roku wbić te 300K, dzięki wam się udało, więc naprawdę bardzo, bardzo wam dziękuję. No ale moi drodzy, na tym nie poprzestajemy, no, na nowy rok mamy cel, żeby wbić 450 tysięcy, może pół miliona, więc słuchajcie, to już zależy tylko i wyłącznie od was. Jeżeli jeszcze ktoś z was jakimś cudem nie ma to suba, a z tego co wiem, to YouTube pokazuje, że ponad połowa osób, które oglądają, nie mają subskrypcji z dzwoneczkiem, to słuchajcie, zejdźcie tam poniżej, walnijcie suba z dzwonem oraz łapkę w górę, bardzo wam dziękuję. No i słuchajcie, w dzisiejszym odcinku obiecuję wam, że skończymy wioskę magistra z odcinka, który był 2 dni temu, gdzie to, słuchajcie, rozpoczynaliśmy. Dlaczego? Ponieważ, słuchajcie, przyznam wam się szczerze, że w tamtym odcinku niestety się, słuchajcie, nie wyrobiłem, ponieważ myślałem, że to mi zajdzie o wiele, o wiele mniej czasu. Ale jednak, słuchajcie, ambicja wzięła górę i postanowiłem sobie, że zrobimy tutaj naprawdę coś wielkiego i że to będzie naprawdę piękne. No i jak widzicie, moi drodzy, ten efekt, który teraz tu możecie zobaczyć, jest to, słuchajcie, calusieńkie 7,5 godziny pracy. Liczyłem wszystko, oba moje streamy oraz to, co robiłem na off-streamach, jest to, słuchajcie, 7,5 godziny pracy, więc naprawdę powiem wam, że troszkę tego tu poszło, ale uwierzcie mi, że nie było to łatwe, a przed nami jeszcze tego troszkę jest, ponieważ te wszystkie ściany musimy sobie, słuchajcie, przerobić na szkło, no a później będziemy tutaj budowali jakieś schodki, jakieś wejścia, może jakiś mostek, może jakieś prowizoryczne jeziorko, oczywiście bez wody, bo tu wody nie można wstawiać, ale coś takiego pokombinujemy. No i finalnie mam nadzieję, że wioska wam się spodoba, ponieważ obiecuję wam, że choćbym miał ten odcinek nagrywać 3 dni, to w dzisiejszym odcinku zobaczycie tą wioskę do końca. Także co, moi drodzy, ja już się przedłużam, no i bierzemy się do pracy. Okej, więc słuchajcie, najpierw musimy się na pewno zająć tutaj szkłem, ponieważ jak widzicie, szkło mi się, słuchajcie, już przepaliło. Musimy sobie je tutaj stąd wyciągnąć i musimy sobie je, słuchajcie, przerobić na szkło o kolorze czerwonym. Teraz zapytasz się, czemu czerwony? Szczerze, nie wiem. Na początku myślałem, że można by to było zrobić kolorem czarnym, ale wydaje mi się, że czarny kolor troszeczkę by nam stłamsił światło z tej lawy, przez to byłoby to po prostu trochę ciemno, a tego jednak bym nie chciał, więc słuchajcie, bierzemy sobie dwa staki czerwonego barwnika. Ja w ogóle mam nadzieję, że tego szkła wystarczy, kurde, bo powiem wam szczerze, że teraz jak tak patrzę, no to troszeczkę mam delikatne obawy, ale mam nadzieję, że wystarczy. Także słuchajcie, bez zbędnego pierdzielenia, po prostu ja teraz to wszystko tutaj naokoło zamieniam na szkło, no i widzimy się, jak skończę. No i dobra, słuchajcie, jak widzicie, zakończone i zobaczcie, nie wiem jak według was w ogóle, czy wam to się podoba, ale moim zdaniem wygląda to po prostu epicko. Uwaga, moi drodzy, bo kończą mi się fajerwerki, więc pokaz będzie jednorazowy, uwaga, hop, hop, hop. Zapraszam tutaj, proszę bardzo, na półkę wysoką i zobaczcie, kochani, jak to wygląda wszystko z góry.
No według mnie naprawdę efekt jest wow. A teraz, moi drodzy, no cóż, dla was to będzie jedno kliknięcie w moje palce, a dla mnie to będzie na pewno kilka porządnych godzin kolejnej pracy, żeby jakoś to zaaranżować. Czyli wiecie, jakiś mostek łączący brzeg z tym, jakieś wioski w środku i tak dalej, i tak dalej. Troszkę tego będzie, ale to wszystko pokażę wam za chwilę. Okej, słuchajcie, dla was to była sekunda, a my się widzimy po 2 dniach. Dokładnie, dzień dobry, witam was, tak słuchajcie, teraz od razu mówię, nie, to mi nie zajęło 48 godzin zbudowanie tego. Po prostu dopiero po 2 dniach znalazłem czas, żeby cokolwiek to, słuchajcie, porobić. Jest ze mną oczywiście magister, siemano.
Mhm.
I słuchajcie, na tą chwilę wygląda to w ten sposób. Wioska jeszcze nie jest skończona, ale jak widzicie, zarys już jest. Są jakieś lampy, są jakieś, prawda, dróżki, są domki, jest już jeden domek, drugi domek i tam trzeci duży domek. Jest również taka fajna wieża z obsydianu, którą zbudował magister, żeby mi tutaj troszkę pomóc. I słuchajcie, macie moją obietnicę, że ta wioska będzie skończona, aczkolwiek ja dzisiaj, słuchajcie, już się szykuję i jutro z samego rana wyjeżdżam na Sylwestra, więc nie będę miał czasu już tego dla was skończyć, a naprawdę bardzo mi zależało, aby ten odcinek się pojawił, więc mam nadzieję, że magister mi to zadanie przyjmiesz. Czy nie przyjmiesz? Właśnie, bo jestem ciekaw, stary, bo w sumie kazałeś mi zbudować wioskę w Netherze. No tak czy nie? To tak było w książce, nie?
Tak, kojarzę.
Tak. Wybuduj w Netherze klawą wioskę, różne budynki, ogrodzenia itp. itd. Więc no, są ogrodzenia, są różne budynki, są lampy, jest wszystko, ale można powiedzieć, drodzy widzowie, że troszkę wyszedłem przed szereg, ponieważ zrobiłem to wszystko, wydaje mi się przynajmniej prywatnie, że zrobiłem, to jest zbyt mocne słowo, zrobiliśmy, ponieważ i Burak, i Magister, i Nexe mi w tym pomagali, że zrobiliśmy to o wiele ładniej niż był zamysł na początek, ponieważ jest piękna dziura w lawie, obudowana szkłem, co zajęło mi naprawdę bardzo dużo czasu i tutaj w środku będzie piękna wioska, będzie również roślinność i wiele innych fajnych elementów, więc wydaje mi się, że overall wygląda to fajnie. Więc co, Magister, może powiesz kilka słów od siebie, co myślisz o tym projekcie?
Ogółem to fajnie się wchodzi i fajnie się wychodzi. Nawet w dwie strony.
Czy ty naprawdę z całego tego dołu, na który włożyłem kilkadziesiąt godzin pracy, doceniłeś dwoje drzwi do kibla, bo to jest kibel?
Ja myślałem, że to jest klatka na Jawora, bo są kraty.
<laughs> Tu miał być kibel, zobacz. Tu będzie przedzielone na pół. Tutaj o. I tu będzie takie zejście pod ziemię jeszcze i tam będą latryny. I tu będzie wejście damskie, a tu będzie wejście męskie.
Tam będzie ja.
Tam będzie jawor. A czemu? To jest damskie.
Bez różnicy.
To czemu jawor w damskim?
Ścieki są wspólne.
Ej, no nie, no nie, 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 to było za mocne, tak nie mówimy o moich przyjaciołach, dziękuję, proszę bardzo tutaj, no. Tutaj ogólnie będę chciał, powiedz mi, magister, czy jeżeli ja posadzę grass blocka bez wody, on się rozprzestrzeni, czy nie?
Chyba nie. Czy tak? Tak? Tak. Okej, czyli słuchajcie, tą ziemię trzeba będzie zamienić na grass blocka, żeby to ładniej wyglądało, bo zwykły dirt jest, no, zwykłym dirtem. Ogólnie tak, słuchajcie, no jak dobrze wiecie, wody nie można mieć w netherze, więc zrobiłem tutaj, prawda, z lazurytu i to wygląda w ten sposób. Oczywiście fundatorem tego lazurytu jest magister, ponieważ ja swojego nie miałem, a nie chciało mi się kopać, także to mnie troszkę będzie mógł tutaj z nagrody ukrychnąć, ponieważ to było od niego. No i ogólnie wszystko wygląda na tą chwilę w ten sposób, moi drodzy, tak jak powiedziałem, wioska jeszcze nie jest skończona, ale będzie na pewno. No i jeżeli pan magister będzie chciał, to wiecie, no ja oddaję tę wioskę do niego użytku, ponieważ to jest jego zadanie, on o to prosił, dostał, więc jeżeli magister będziesz chciał to komuś, nie wiem, wynajmować, sprzedawać, będziesz chciał tutaj coś robić sobie, infrastrukturę, cokolwiek, stary,
Jak ty stoisz na wodzie?
bo ja jestem Jezusem.
To skocz tu na główkę.
Z jakiej wysokości?
Nie dłużej. Stamtąd.
A, no dobra.
Piruecik teraz. No ładnie działa.
Ała. No, gdzie przeżyłem. To było jakieś 50 klatek, przeżyłem, także woda działa jak trzeba, kochani, sami widzicie.
No właśnie nie działa jak trzeba.
No działa, no bo przeżyłem.
No właśnie.
<laughs> Dobrze, magister, powiedz mi teraz tak, czy przyjmujesz zadanie?
Dam ci tylko zaliczkę.
Czemu zaliczkę?
Bo nie ma roślinności.
No tak, bo jeszcze miała być roślinność. No dobra, ja myślałem, że tu powiesz, że mi jakąś premię jeszcze dasz, że zrobiłem tak nietuzinkowo, że się tak przyłożyłem, że tyle pracy weszło, a ten jeszcze, a dam ci tylko zaliczkę. To fajnie. Dobra, słuchajcie, drodzy widzowie, to nie ma co więcej pierdzielić. Ogólnie tak jak powiedziałem, tak to wygląda. Pokażę wam jeszcze tylko teraz z lotu ptaka. Polecimy sobie ładnie tutaj elytrą, pokażę wam, jak to ładnie wygląda z góry, bo według mnie efekt jest naprawdę niezły, a jeszcze jak tu przyjdą inne budynki, będzie roślinność, ta wieża z obsydianu będzie chyba jeszcze wyższa. Wydaje mi się, że naprawdę wioska będzie wyglądała po prostu przepięknie. Tak mi się wydaje, że naprawdę będzie bardzo ładna, jak na realia netherowe i takie, wiecie, ciemne i tak dalej. Wydaje mi się, że naprawdę będzie to bardzo ładne. No a teraz co? To po co wszyscy tutaj przyszliście? Lecimy do magistra po odbiór nagrody. Także widzimy się już chyba u niego.
Przecież za tobą jest.
Ty, bo tu gaz strzela, stary. Trzeba go utłuc. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tam jest frajer. Dawaj frajera. Dobra, leży. Leżeć tam. Gościu. Piękny widok. Magistra przy mojej skrzynce. Dlaczego mojej skrzynce? Ponieważ zawsze z niej wyciągam swoje nagrody. Zobaczmy, kochani, co tam będzie. Ponieważ, słuchajcie, w książce było napisane jak bonie dydy. 800 diamentów, 200 złota, 6 czaszek Withera oraz stack strzał Instant Damage 2. Magister powiedział, że da mi jakąś zaliczkę. Zobaczymy, co w jego mniemaniu brzmi zaliczka. Uwaga, 3, 2, 1, boom.
Okej, ej. Czy to jest 800 diamentów? Ej, co tutaj? Czekaj, magister, czy te kryształy end... Poczekaj, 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 czy to jest ta premia...
Tak, to jest skrzynka.
Czy to jest ta premia, o której mówiłem?
Mam dla ciebie bojowe zadanie.
A, czy to nie jest premia dla mnie? Nie. Kurde, myślałem, w pierwszej chwili już miałem takie, ja pierdzielę, dostałem 3 staki. No dobra, ale sobie dostałem, mam. Co, dobrze. I co to jest za bojowe zadanie? Słucham.
Weź je. I będziemy je teraz wykorzystywać.
Czy mam rozumieć, że to będzie na kimś kolejny quest? No dobra. Także, kochani, tym mrocznym akcentem w stylu magistra się z wami żegnamy. Przyznam się wam szczerze, nie mam pojęcia, co on wymyślił. Mam 3 staki end kryształów. Nie mam pojęcia, co ten chłop właśnie robi. Nie mam pojęcia, co się stanie. Wiem jedno. Na masakrze wszyscy, którzy to grają, to moi przyjaciele. Jeżeli któryś z moich przyjaciół po tym odcinku straci domek, to chłopaki, to nie moja wina. Przepraszam, a wam, kochani, dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!